Tegoroczne święta wielkanocne przeżywamy w roku jubileuszowym, w roku nadziei. Ten czas pomaga nam zrozumieć, jak bardzo ważna jest nadzieja w naszym życiu, szczególnie wtedy, kiedy przychodzi nam stawić czoła przeróżnym trudnościom. Poranek Zmartwychwstania uświadamia nam, że nadzieja, która towarzyszyła nam przez cały Wielki Post, szczególnie w Wielki Czwartek i w Wielki Piątek, nie została daremna, wydała przepiękny owoc. Składając najserdeczniejsze życzenia świąteczne i życząc tego, czego zwykle przy takiej okazji się życzy, a więc Bożego błogosławieństwa, wiele radości, rodzinnej atmosfery w domu, pragnę życzyć cierpliwości. Dlaczego akurat cierpliwości? Ojciec Święty Franciszek w bulli ogłaszającej Rok Święty napisał takie oto zdanie. Cierpliwość jest córką nadziei i jednocześnie ją wspiera. Życzmy więc sobie cierpliwości do tego wszystkiego, co dzieje się wokół nas, cierpliwości do drugiego człowieka i cierpliwości do siebie samych. Ona też jest bardzo potrzebna. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał.